Charyzmatyczny napastnik drużyny niebieskich. Szczepan, który także wraca po jednomeczowym odpoczynku z powodu kartek. Zaczęli na niebiesko ruch, na czerwono-biało Wisła. Duda. Oj, teraz Fernandez ma trochę miejsca, on potrafi stąd uderzyć, ale zagrał do Żyry. Żyro, Żyro, Żyro! Słupek! Uderzył z narożnika piątego metra, ale tylko i wyłącznie za duża bramka. Ale zobacz, wie o tym Sadlok, że Żyro ma lewą nogę.
No i dlatego stanął tak po prostu, żeby mu, żeby go puścić na prąd, chociaż to też nie było dobre, no bo tam było dużo miejsca po prostu, żeby ten strzał oddać.
jeden czterdzieści to jest średnia bramek na mecz z udziałem tych dwóch drużyn. Dośrodkowanie, mocno podkręcona piłka, jest strzał, niezamknięta ta sytuacja. Tak jest. Potrafi to, to zrobić, natomiast tutaj zabrakło trochę szczęścia. Młyński. Młyński, chytry strzał, bardzo mocno uderzona piłka, ale chyba nie dokręcił.
Nie dokręcił, nie dokręcił, tak, to było uderzenie z prostym podbiciem. Trzeba tą piłkę jednak.
Prawa noga.
Dokładnie, tu, tu, tu kompletnie tam rotacji nie było.
Teraz po prawej stronie Żyro. Żyro, dobra piłka, popatrzmy. Oj, oj, oj. Mamy rzut karny. I to Maciej Sadlok. To jest właśnie Fernandez, którego brakowało. Skoczył przed Sadloka. Popatrzmy jeszcze raz. Żyro. Bardzo dobra, prostopadła piłka tutaj w pole karne.
No, trafiony, trafiony tutaj w prawą nogę, tak mi się wydaje, ale oczywiście to tak wyglądało w tym pierwszym momencie.
Ale jest. Czy będzie piąta bramka? Fernandez, Fernandez zupełnie zmylony. Bielecki, Wisła obejmuje znów prowadzenie w meczu.
No, w takim ważnym momencie, bo mówiliśmy o tym, że trochę gdzieś tam y, ta intensywność y, ich opadła, że zaczął grać spokojniej, y, jeśli chodzi o rozegranie piłki. Natomiast tutaj też wykonanie tej, tego rzutu karnego to bardzo, bardzo pewnie, tak, z takim lekkim zamachem.
Bardzo pewnie. Ale patrzy się do końca na bramkarza, patrzy mu prosto w oczy i dokładnie wie, gdzie, się, gdzie chce uderzyć. Uwaga, Swędrowski. Swędrowski! Broni Biegański.
Silne, silne uderzenie.
A to wciąż jednak młodzieżowiec, który czasami ma takie problemy, a teraz y, od razu Rodado y, z piłki takiej spadającej uderzył bardzo nieprzyjemnie w kierunku Bieleckiego. Dośrodkowanie w pole karne, popatrzmy. Jest Janoszka, podbił tą piłkę na piąty metr. Jeszcze Janoszka, przyjął na klatkę Janoszka, trafił w Kasolika i co? I mamy rzut karny!
Gdzieś w tym wszystkim był zamieszany Kasolik, ale chyba Jaroch, który otrzymuje żółtą kartkę, nawet nie protestuje. Zobaczmy jeszcze raz.
Zobacz, nawet w tym momencie, kiedy Janoszka przyjął piłkę,
No Jaroch atakując ma piłkę, ma rękę jednak daleko od ciała, poszerza tą, ten zakres. Biegański. Dużo, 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 dużo młodszy czy Janoszka, doświadczony Janoszka i kompletnie to zepsuł. Chciał się zabawić, a młodziak go po prostu rozszyfrował.
mógł doprowadzić do, do wyrównania zaraz praktycznie przed przerwą.
Zobacz, już klęknął Biegański, już był przekonany, że ta piłka pójdzie w jego e, prawy narożnik. Ależ spokój, ależ to zrobił. No chyba to odliczanie to jest znak, że będzie uderzenie bezpośrednio na bramkę. Popatrzmy. Fernandez! Spokojnie to złapał Bielecki. Szymon Marciniak już gotowy. I za chwilę zaczynamy, a więc jedna zmiana w drużynie gości, gospodarze bez zmian. Teraz właśnie mamy Swędrowskiego zagranie, popatrzmy. Jest strzał na bramkę, kapitalnie! Uderzona piłka i obudził nam się Szczepan. Znowu zafunkcjonowało to, co w Bielsku Białej. Wyżej poszedł Pląskowski. Szczepan miał trochę miejsca, dostał piłkę i precyzyjny strzał.
Do, do krycia, Szczepan, który zszedł nieco niżej.
Zobacz, przesunięcie Swędrowskiego. On zagrał tą piłkę. Poszedł szeroko za plecy, wzdłuż pola karnego. Szczepan i to jest jego drugi gol w tym sezonie, ale odchodząca, nieprzyjemna piłka, nie miał szans Biegański.
Wyrównująca dodała animuszu przede wszystkim piłkarzom Ruchu Chorzów, ale też podrażniła gospodarzy.
Ależ Duda tu się ładnie przedarł, trzech piłkarzy zostawił już prawie za plecami, jeszcze zagrał teraz y, dalej piłkę. Y, popatrzmy, Żyro, Żyro będzie szukał zejścia do lewej nogi Żyro, ale bardzo dobrze ustawiony Bielecki.
Tam powinien lepiej zachować Piątek, natomiast Żyro
Ależ teraz niewiele brakowało.
rozprowadził to wszystko na, na prawą stronę do Hugiego. No i nie zdążył Cisse.
Powiem ci, takiego piłkarza chyba brakuje w Wiśle, który tak walczy właśnie jak Talar. Proszę. Niezłe to podanie, popatrzmy, Talar to dobrze rozprowadził, co zrobi Dorhugi, wycofał, ale nie trafia w bramkę w doskonałej sytuacji. Teraz Hiszpan skontrolował, gdzie chce zagrać.
Dobrze Widział, że nie ma, nie ma zagrania tutaj bezpośrednio przed bramkę, blisko.
Ci, że Hugi dał dobrą zmianę również, to trzeba podkreślić.
Zagrał do tyłu. Bardzo dużo dynamiki wprowadził w poczynania.
Próbował dośrodkować, ale zablokował to Moltenis i uwaga, do Dor Hugi, zejście, popatrzmy, jest strzał na bramkę, odbita piłka, Kasolik w ostatniej chwili wybija to. Jeszcze raz ten przerzut. Dor Hugi.
Do, dobre przyjęcie przede wszystkim w kierunku bramki.
Dobre, dobre zejście. Strzał tu, piłka odbita jeszcze od nogi. Na miejscu oddania strzału. To oni częściej oddają strzały z pola karnego, ale to już opowieść na inną historię, na inny czas, na inny mecz. Mar- Szymon Marciniak zakończył to spotkanie w meczu przyjaźni na trybunach, remis na boisku. Maciej.